Sierżant sztabowy Paweł Grządziel, Wydział Ruchu Drogowego Jelenia Góra. Na skrzyżowaniu ulic w Dziwiszowie doszło do zdarzenia drogowego. Kierujący samochodem marki Mazda wymusił pierwszeństwo na prawidłowo jadącym pojeździe również marki Mazda, doprowadząc do zderzenia bocznego. W wyniku zdarzenia kierujący pojazdem Mazda jadący prawidłowo został przewieziony do szpitala oraz pasażer drugiego pojazdu, dziecko w wieku lat trzynastu. Oboje kierowcy trzeźwi. Na razie czekamy na obrażenia, żeby ustalić, jakie będzie zakwalifikować zdarzenie.
Jak tłumaczą to zajście?
Pan nie zauważył znaku ustąp pierwszeństwa, zasugerował się znakiem, który jest po drugiej stronie drogi, ślepa uliczka, i wyjechał na drogę podporządkowaną.
W przypadku kolizji jaka konsekwencja?
W przypadku kolizji mandat karny pięćset złotych, sześć punktów karnych, zatrzymane dowody rejestracyjne. W przypadku uszczerbku na zdrowiu większego niż siedem dni będzie wniosek do Sądu Rejonowego w Jeleniej Górze.
Aspirant sztabowy Piotr Wincenty, dowódca zmiany J R G jeden Jelenia Góra. W dniu dzisiejszym w, w kolizji w Dziwiszowie e, do działań przyjechały trzy zastępy Straży Pożarnej, dwa zastępy Państwowej Straży, jedna O S P Dziwiszów. Działania polegały na zabezpieczeniu pojazdu, odłączeniu akumulatorów, zakręceniu gazu, bo jeden pojazd był zasilany gazem, ulatniał się gaz rozszczelnionej instalacji. Z, y, pomocy medycznej u-, udzieliło pogotowie ratunkowe. W tej chwili działania nasze ograniczają się do zabezpieczenia miejsca działań.
Było jakieś zagrożenie, jeżeli chodzi o wybuch gazu?
Nie, był to bardzo mały wyciek gazu, ale został za-, zamknie-, zamknięty przez nas, więc nie ma zagrożenia.
W tej chwili jak wygląda sytuacja z tym samochodem?
W tej chwili samochody są zabezpieczane przez nas i czekają na decyzję, czy to będzie kolizja, czy wypadek w kwestii zabrania pojazdu z miejsca zdarzenia. O tym zadecyduje policja.